Tuż przed wakacjami w Turcji odwiedziłem Rzym. Zapraszam na krótki wieczorny spacer po mieście, gdzie uderza ogrom i wspaniałość budowli. Wieczne miasto przyciągające tłumy, zatrzymane w wielu kadrach filmowych, wysławiane w poematach. Całe centrum Rzymu wpisane jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Zamiast dzielnicy finansowej zobaczymy dzielnicę zabytkową, w której mieści się Forum Romanum, a także wizytówka miasta Koloseum. Forum Romanum to najstarszy plac miejski w Rzymie, otoczony sześcioma z siedmiu rzymskich wzgórz. Główny polityczny, religijny i towarzyski ośrodek starożytnego Rzymu. Ołtarz Ojczyzny to monument upamiętniający zjednoczenie Włoch. Jego historia i zabytki wciąż fascynują. W czasach Cesarstwa Rzymskiego było najbardziej rozwiniętym miastem na świecie. Kapitol to jedno z siedmiu wzgórz Rzymu. Warto wspiąć się na jego szczyt schodami zaprojektowanymi przez Michała Anioła. Centralne miejsce na placu zajmuje pomnik Marka Aureliusza na koniu. Oryginał można zobaczyć tuż obok, w Muzeach Kapitolińskich. Tam również znajduje się oryginał Wilczycy Kapitolińskiej, czyli rzeźba wilczycy karmiącej Romulusa i Remusa. Najbardziej znana fontanna w Rzymie to Fontanna di Trevi, stały punkt na turystycznej trasie.
Nieczęsto pokazuję swoją buźkę, ale w blasku tej pięknej barokowej fontanny też warto się pokazać. Oczywiście mam też nadzieję, że uda mi się pokazać Rzym w promieniach słońca. Dziękuję za obejrzenie, zachęcam do subskrypcji i oglądania mojego kanału.